Dobra, to najpierw Włączam znowu Hiszpański. Hola! Hola, Gosia. Hola, Española!
If I knew when I met you that I couldn't live without you, would end all you coming through? Once again, you got me loving you.
If I knew when I met you, you'd be beside me till the day's through. Ever since the day that I met you, I've been with you. Ever since the day, ever since the day that I met you, ever since that day, ever since the day that I met you.
If I knew when I met you.
Hej, witajcie w najnowszym vlogu na moim kanale. Nie wiedziałam, jak zacząć ten vlog, więc chciałam Wam pokazać, jak mniej więcej wygląda mój dzień przed wyjazdem do Polski, kiedy się spakujemy, zaczniemy sprzątać moje mieszkanie. Niestety ostatnio, <laughs> nie chcę mówić, że chaos, bo wiele razy już wiecie, że jestem troszkę chaotyczną osobą, ale e, ostatnio nie mam dobre, dobrej pasy, jakby to powiedzieć. No, nie dzieje się za dobrze w, u mnie w życiu. Raczej nie chodzi o to, że to jest coś złego, ale e, jakieś takie mini potknięcia w życiu się ostatnio u mnie narobiły, że po prostu nie czuję jakiejś takiej pozytywnej energii, za co Was z góry przepraszam. Co chciałam Wam powiedzieć? Właśnie zrobiłam sobie jogurt i chciałam powiedzieć, oprócz tego, co będziemy dzisiaj robić, to właśnie wytłumaczyć, co się dzieje, czemu nie jestem w takim dobrym humorze. Dzisiaj myślę, że spakujemy się, a jutro całe mieszkanie będziemy pucować, dlatego że e, oprócz tego, że Monika ogólnie będzie do mnie przychodziła, to także siostra Chrisa przyjeżdża na weekend, dlatego chcemy trochę posprzątać. A co się takiego działo? No to chyba zaczęło się od tego, że pani z dołu do nas zadzwoniła. Raczej ona nie zadzwoniła, tylko ochrona zadzwoniła, że jesteśmy za głośno, że jej dziecko budzi się z przelęknione, bo ktoś tam trzasnął drzwiami czy tym podobnego. Więc nie mamy teraz, raczej ja nie mam, nie miałam z tego powodu trochę dobrego humoru, ponieważ y, ja nie miałam trochę dobrego humoru z tego powodu. Wiecie, to, to pierwsza taka sprawa i potem już ciągle to się ciągnie za nami. Jak widzicie, wszędzie leżą rzeczy, wszędzie leży coś, jest bałagan.
Nie mam czasu na posprzątanie. Do tego przyszło lato, więc wilgotność jest duża, pranie nie schnie. Mam mnóstwo wypranych rzeczy, mnóstwo do wyprania, więc przed wyjazdem, jak to przed wyjazdem, o, kicia idzie, się sporo na, nazbierało. Przy okazji oczywiście musiałam się przewrócić. Miałam za długie spodnie i na schodach się przewróciłam. E, rozwaliłam sobie rękę, która już troszkę zeszła, ale w ostatnim vlogu mogliście zauważyć, że miałam tutaj taki strup. E, na szczęście uratowało mnie szkło o, z Daiso, o którym Wam wspominałam już e, wcześniej, że jeżeli macie telefon, to polecam. E, I teraz naprawdę polecam, bo szkło się rozwaliło, ale telefon na szczęście nie dostał żadnego uszczerbku. Co prawda ta obudowa się trochę rozwaliła i powinnam kupić nową, ale już nie, nie myślałam po prostu na tym. I e, tak wyszło, <laughs> że obudowa jest zniszczona, ale na szczęście szkło żyje i ekran się nie rozwalił. Później, słuchajcie, no miałam takich sytuacji trochę z ludźmi tutaj w Korei. E, pani na przykład sobie stwierdziła, że zostawi mi swoje śmieci na placu zabaw, o czym informowałam Was na moim Instagramie. Zapraszam, jeżeli chcecie em, dołączyć. E, to na Instagramie raczej, u-, no to pani się bardzo spodobało to, że jakaś młoda babeczka po prostu e, czaiła się, gdzie by jej zostawić swoje rzeczy, więc podrzuciła mi opakowanie po jakichś parówkach, swoje chusteczki zużyte i nie. Tak. Później, słuchajcie, e, no to to się zdarzyło wczoraj. Jak nagrywam to, to jest piątek, wychodzi to w niedzielę. E, w piątek znalazłam kotka leżącego na ulicy. E, jak wiecie, tam są te budowy i prawdopodobnie to jest kotek, który mieszkał po prostu w tych e, opuszczonych budynkach. Jakiś dwumiesięczny około. E, uratowaliśmy go, zabraliśmy go. E, rano miałam iść do, mm, do weterynarza z nim. Jeszcze nie było z nim tak źle, więc y, weterynarze były, byli zamknięci i zabraliśmy po prostu kotka. Chciałam rano zabrać y, kotka do weterynarza. No ale niestety kotek y, zmarł mi w rękach w drodze do weterynarza. No, Trochę się to odbiło na mnie, na Monice, bo tak naprawdę jeżeli byśmy nie zro-, znaleźli nowego domku dla kotka, to wtedy, y, Monika by go przygarnęła. Jak wiecie, ja nie mogę. <laughs> Już Wam mówiłam w jednym vlogu, że niestety u mnie kotek nie może być z powodów czoroni, który prawdopodobnie by tego nie zdzierżył. Nowego kota. Plus, y, mój mąż ma alergię, więc to by były kolejne lata z kotem, gdzie by się po prostu Chris dusił, mój mąż. Więc postanowiliśmy, że Monika wtedy by zabrała kotka, no ale niestety nie udało nam się go uratować. Dobra, nie będę przedłużała, ja sobie zjem, e, jogurt. Przepraszam Was bardzo. Dobrze, słuchajcie, już zaczynamy pakowanie. Mam nadzieję, że coś zobaczycie. Jest tu trochę może wiać, e, ale nie o to chodzi. Dobra. E, mam pierwsze rzeczy. Na pewno tutaj kosmetyków nie będzie. Film osobny na Bori Beauty. Jakie kosmetyki biorę do Korei. Na pewno taki, e, vlog będzie. Ale dobra, zaczynamy. Ja dla siostry wzięłam książki Sejong. E, one są dużo tańsze tutaj w Korei. E, wychodzą taniej niż na przykład w Polsce zakup. E, kup gochugaru, e, dla kolegi. Mam oczywiście, żeby ten... Mam tutaj w ogóle dwa opakowania, słuchajcie, e, kartony z różnymi takimi pierdołami. E, kupiłam maczę, bo znalazłam ją w, e, sklepie, więc moja siostra jest fanką maczy. E, czy w Polsce jest? Właśnie nie wiem, bo to jest Liptona matcha, więc zobaczymy, czy to w ogóle będzie dobrze smakować. Dam Wam znać. E, pewnie w jakimś vlogu może jakiś teścik zrobimy, czy coś tym podobnego. Staram się jeszcze tutaj poukładać te kosmetyki, one chyba pójdą na końcu, tak samo jak alkohol, bo alkohol także będzie tutaj w filmie. E, to jest dla Eliasza na drogę. Słuchajcie, kupiłam też, e, podróżny bibimbap, ale to jest ten, o którym Wam wspominałam, bokkeumbap. E, także kupiłam kimchi, ale to jest ten spec, to jest to specjalne kimchi, e, bokkeum kimchi, czyli, e, już podsmażone, które jest naprawdę dobre i oni mają w takie specjalne właśnie siatki, żeby się nic nie stało i to są takie podróż, y, na podróż. Kolejna rzecz to To jest dla koleżanki, bo będzie pilnowała naszego mieszkania, więc e, dla koleżanki mamy żelki, prosiła, chciała. E, kupiłam takie przekąski e, dla dzieci. Zobaczymy, czy im zasmakuje. To jest z dynią. E, nie wiem, nie wiem, dlatego to jest taki teścik. Takie prezenciki kupiłam dla dzieci e, moich, mojej koleżanki. Taka e, wiatraczki właśnie do zabawy. Mam nadzieję, że im się spodoba. To takie małe prezenty. Ja wiem, że to nie jest nic wielkiego, ale słuchajcie, co roku jeździć i wielkie prezenty kupować to trochę też z tym nie ma sensu. E, przekąski kupiłam to właśnie e, migdały. To jest takie bardzo koreańskie, dlatego jak zobaczyłam to pomyślałam, że właśnie po takim małym opakowaniu migdałów dla każdego kupiłam marshmallow chicken. Nie wiem, czy to będzie dobrze smakowało, ale po prostu jak zobaczyłam te kurczaczki, to stwierdziłam, że nawet jeżeli nie będzie dobrze smakowało, to taka e, mało spotykana w Polsce przekąska. E, kupiłam dla siostry, bo zamówiła e, kilogram sezamu. Już się obawiam o tą walizkę, czy na pewno e, wszystko zmieszcza, ale nie tylko, że zmieszczy, tylko że kilogramowo będzie się zgadzało. Kupiłam ramen mojej siostrze jednej. Tutaj to jest taki specjalny, który w ogóle w sklepie go nie dorwiecie. E, musiałam go kupić, słuchajcie, w, e, przez internet, bo w sklepach go nie było. No to później będę musiała to przepakować i dać jakoś. Koleżanki herbaty na ostatni moment powiedziały, że chcą herbatę, więc kupiłam e, zieloną Nokcha Hyomi i kupiłam e, też jakąś, ja nie wiem co to jest, Memilcha, Memilcha. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie dobrze smakować. Kolejne almondsy. Kolejny wiatraczek. Tutaj. Kolejne almondsy. I kupiłam też pastę gochujang dla kolegi. I dla siostry kupiłam e, trzy razy nasiona sezamu. To jest sezam właśnie e, te liście. I kupiłam też dla niej e, garnek. Tu wrzucę. To jest ten mniejszy taki do ramionu. Fanka ramionu, więc nie oceniać. Tak te kosmetyki staram się tu powrzucać, żeby przy okazji się nie rozlały. Nie wiem, czy nie powinnam po, powyciągać z opakowań. Dobra, kolejny karton z takimi pierdółkami.
Kupiłam Eliaszowi na drogę, więc będzie miał co sobie przekąskę wziąć. E, kupiłam Maiju i to nie tylko dla moich znajomych, ale także dla Eliasza. To są jego ulubione takie e, żelko, coś tym podobnego. O, to jest nie dla nas. To jest dla koleżanki. Kolejne Maiju. Jako że Eliasz lubi, to pomyślałam, że inne dzieci też mogą. Może im to zasmakować. <laughs> Zobaczymy. Kupiłam też Choco Pie dla moich rodziców. Stwierdziłam, że kupię im taką klasyczkę smakową, jakby to powiedzieć. Jezu, tych kosmetyków to ja mam tutaj strasznie dużo. Kolejne Maiju. No i to, jeżeli chodzi o takie przekąski, takie dodatki, to jest wszystko. Zostały alkohole i tutaj mam Kamaksan ma Moruzu, Moruzu. I to jest z nie wiem jakiego owocu, bym musiała to znaleźć, ale nie wiem, czy to nie jest jakaś winogrono, coś takiego typu. Nie jestem pewna, po liściach e, zgaduję tylko po prostu. I chyba to będę upychała między rzeczami, ciuchy. Kolejny mam, to jest to, co mój mąż lubi i powiedział, że to zakupi. To jest jakaś chińska i to jest taki chiński a la soju i to jest także bardzo niski chyba, z tego co kojarzę, procent, słuchajcie. I e, jest to bardzo tanie, bo ono kosztowało jakieś dwa tysiące, a więc niedużo. Kawę mam tutaj do mieszkania, bo musieliśmy zakupić e, soczki, też pewnie dla Eliasza, ale też tu w domu zostawię, albo wezmę też do Polski, jakby chciał się napić. On lubi to pororo juice'y od czasu do czasu, takie mniej zdrowe. Zakupiłam też pasy właśnie, żeby łączyć, yy, łączyć dwie walizki. Nie jestem pewna, jak będziemy wracać. Jest pomysł po prostu taki, żeby wrócić e, pociągiem do Busan, ale y, to jeszcze, to jeszcze z mężem będziemy po prostu myśleć, jaka opcja by była najlepsza, bo może po nas przyjechać, ale to oznacza, że będziemy jechali prawie sześć godzin do Busan, więc yy, pomyślałam, że mogłabym się dostać na pociąg i pojechać pociągiem do Busan, bo to jest tylko dwie i pół godziny, więc będę myślała razem z mężem jeszcze. Dobra, to tutaj chyba mam zapakowane i nie będę tego ściskała właśnie po to, żeby E, coś tu się nie stało po prostu. Jeszcze oczywiście e, tutaj walają mi się jakieś kosmetyki, to może jeszcze je e, bardziej poukładam. I ta część będzie zapakowana. Słuchajcie, nie jest tego dużo, bo zmieściłam wszystkie takie rzeczy właśnie w prezentach i nieprezentach. Tu właśnie w tą jedną połówkę walizki, więc spoczko. Bałam się trochę, czy zmieszczę się z wszystkim. Moja siostra sobie zażyczyła y, Round Lab, y, chodzi o ten sunscreen, więc idealnie. Nie, powaliło mi się tutaj wszystkie kosmetyki. A, to są moje do wypróbowania. Jeszcze jutro przychodzi prezent dla córki mojej koleżanki i ona dostanie taką książeczkę, wiecie, bo jest bardzo malutka, ona ma roczek niecały. Taki ma roczek i coś z plusikiem. Więc e, będzie jeszcze dla niej po prostu taki prezencik. Ale to myślę, że mogę jeszcze w walizkę Eliasza zmieścić, bo Eliasz też ma tam sporo miejsca będzie miał. No dobra, czyli jedna część załatwiona. Alkohol pójdzie do ubrań. I pięknie. A, bo jeszcze z alkoholu to już Wam zakończę, co bierzemy. Mamy tak. Wiecie co, ja Wam napiszę, co to są za alkohole i z czego one są, bo już pozapominałam. I mam tutaj serosalgu, czyli to jest soju. Napiszę Wam po prostu, co to jest. Mam soju z Dokto, czyli pełno dla moich kolegów. Mam hokam. To chyba jest persymona, z tego co kojarzę, co, z tego co mi mąż mówił. I mam też alkohol popuntałem. To jest także z takich owoców chyba bardziej leśnych, z tego co kojarzę. I to będzie możliwe, że dla mojego taty. Żeby miał sobie do popicia. To takie ala zdrowotne. Powiedzmy, jeżeli alkohol może być zdrowotny. <laughs> Dobra, ja muszę dalej zmykać się z ogarnianiem tutaj wszystkiego. Tu co ja mam? Słuchajcie, a to jest bielizna, więc bielizna pójdzie do innego, a tu pójdzie Eliasza. Bierzemy w ogóle, słuchajcie, dla Eliasza ten strój taki e, Cały. To jest właśnie specjalnie, żeby nie opalał się, więc do Polski biorę jak najbardziej, czemu by nie? Trzeba wykorzystać to, że tutaj są właśnie takie specjalne stroje. Sobie mówiąc, mogłam się dla znajomych zapytać, czy nie chcą może przypadkiem takich strojów, ale wiecie, w Polsce mają inne troszkę podejście, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Chyba wezmę po prostu wszystkie majtki Eliasza, a zostawię mu pojedyncze jakieś sztuki. Może z dwie, także jak przyjedziemy, to od razu prania nie będę musiała jakoś tak, wiecie, wariować.
What's the matter, Parks?
What's his name?
I must narrow it down.
Uh, he's a former Marine. Came into the E R with that because he can't empty it. One brain's the lesser kind.
If I knew when I met you that I couldn't live without you, would end are you coming through?
Give back to someone who isn't. Patient said, but I didn't sure.
Once again, you got me loving you.
If I knew when I met you, you'd be beside me till the day's through. Ever since the day that I met you, I've been with you. Ever since the day, ever since the day that I met you, ever since that day, ever since the day that I met you.
If I knew when I met you, you would be my everything, baby, I would let you. If I knew when I met you, you would mean the world and everything I am into. Wouldn't trade it in an instant, wasn't no coincidence, it's meant to be. I know you feel it, connected on another level, spirit
Słuchajcie, pędzimy na ostatni samgyeopsal przed wyjazdem. Jest to ostatni taki duży posiłek przed y, wylotem do Polski. Więc stwierdziliśmy, że najbardziej będziemy chyba tęsknić za koreańskim grillem, więc właśnie się na niego wybieramy. Koreańskie kalosze, czyli kroksy, wygrywają nawet u mojego męża. Choć on chyba kroksów nie ma.
at a time. If I knew when I met you that I couldn't live without you, would end are you coming through? Once again, you got me loving you.
If I knew when I met you, you'd be beside me till the day's through. Ever since the day that I met you, I've been with you. Ever since the day, ever since the day that I met you, Ever since that day.
Jesteśmy już w domu. <laughs> Nie powiedziałam Wam dzisiaj, ale słuchajcie, dzisiaj jest nasza rocznica razem z moim mężem. Czwarta rocznica naszego ślubu cywilnego. Kościelnego nie mieliśmy, dlatego cywilnego tutaj mówię. I właśnie byliśmy coś zjeść przy okazji i coś jeszcze w ogóle okazało, zobaczyłam na Instagramie, że w ogóle dzisiaj jest, jakby to powiedzieć, dzień, w którym wracałam z Polski do Korei rok temu, <laughs> więc taki dzień szalony. Śmiesznie tak w ogóle to wszystko się po, poukładało, bo e, jutro wyjeżdżamy i też jutro wracaliśmy rok temu do Korei, więc naprawdę śmiesznie się wszystko ułożyło. Jeszcze dokupiłam parę rzeczy. Kupiłam sobie na przykład takie e, maski na stopy, e, właśnie żeby ogarnąć trochę, e, może chyba nie dzisiaj, ale myślę, że na spokojnie mogę w Polsce sobie je zrobić, właśnie żeby ładnie wyszły. Do tego kupiłam jeszcze dla koleżanki takie stickersy dla dzieci do kąpieli. Można to przyklejać na kafelki, więc może będzie się im podobać. Takie gumeczki. Myślę, że też się spodobają, bo w Daiso. Kupiłam sobie tą rękawicę do, do mycia. Chciałabym użyć, zobaczyć, jak to będzie fajnie. Może będę miała troszkę gładszą skórę, ale wątpię. A to są te pacy, które Monika polecała i sobie je w końcu kupiłam. I zastanawiam się, czy dzisiaj sobie tej maseczki aloesowej nie zrobić. Właśnie na noc, żeby troszkę mocno yy, skórę nawilżyć. Jeszcze przed spaniem. I słuchajcie, kupiłam sobie to. Skusiłam się, ale myślę, że czasami jak robimy filmy z maseczkami lub coś tym podobnego, to właśnie brakuje coś nam, żeby włosy zaczepić i żeby nam nie zlatywały. I kupiłam sobie żabkę, bo teraz w Daiso jest jakaś nowa wersja właśnie z żabką, więc yy, musiałam, no skusiłam się, no niestety skusiłam się bardzo mocno, więc ym, pomyślałam sobie, że chcę. Może sobie zrobię e, zdjęcie żabkowe na, na y, profilowe. Czekajcie, przy okazji. Ale śmiesznie wygląda, mam nadzieję, że jakoś wyszło. A, trochę mi spadają. Śmieszne jest, bardzo fajna w ogóle jest ta żabka, więc y, to kupiłam. Jeszcze przyszły mi toner padsy, to już mogę Wam tutaj pokazać. Przyszły mi toner padsy, są zamknięte, więc biorę je do Polski. A zobaczymy, czy zużyję je wszystkie. Jak nie, to albo zostawię mojej siostrze, albo po prostu je wezmę z powrotem yy, zapakowane. To, dobra, to jeszcze dopakuję tutaj w takim razie.
Żeby stópki. Eliaszowi kupiliśmy takie rzeczy, wiecie, do y, zdrapywania w samolocie oraz kupiliśmy mu do robienia takich y, morskich zwierząt z takiej pianki. Mam nadzieję, że mu się to spodoba. Tak mało to ma zapakowane tych rzeczy. Tak właśnie teraz patrzę. No nic, będzie na powrotną drogę. Nie będę narzekać. Dobra, sprawdzam jeszcze ostatki. Dobrze, jak widzicie, ja już jestem zapakowana, już naprawdę niewiele mi zostało, tylko odrobinkę, za co chciałabym Wam także podziękować. E, I co? Zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i będziemy się widzieć kolejnym razem. Bye! Ale to już w Polsce!